Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy końcówkę tygodnia, dzisiaj wyjątkowo live e, wcześniej. E, codziennie się słyszymy o dwunastej. Pamiętajcie, ta godzina oczywiście zostaje dzisiaj wyjątkowo. W niedzielę odprawa o dwudziestej, też macie link na czacie, a ja pomalutku przechodzę do wyszukiwania potencjalnych okazji na zakończenie tygodnia i wyznaczenia możliwych scenariuszy rynkowych na walutach, indeksach, surowcach, a także na bitcoinie. Pamiętajcie, że wszystko to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są też to żadne rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, a inwestowanie wiąże się z dużym ryzykiem. Proszę o tym pamiętać i być tego świadomym. Jeżeli chodzi właśnie o sytuację na surowca, dzisiaj zaczynamy, bierzemy na początek rynek kakao, dlatego że tutaj bardzo ładnie od kilku dni cena się porusza z dużą precyzją, zobaczcie, pomiędzy poziomami Fibo, łącząc, łącząc to jeszcze z teorią fal Elliotta, prawda? Fibonacci fale wolumen, to jest bardzo ważne, żeby w tej kolejności to wszystko się odbywało. Tutaj Wam pokażę też kilka przykładów właśnie, jak cena reagowała, bo to już zaczęliśmy zauważać od kilku dobrych tygodni, że kakao bardzo ładnie, nawet w takim trendzie na wyższym interwale by się wydawało spadkowym, chaotycznym, bardzo precyzyjnie, zobaczcie, łapie te poziomy Fibo i bardzo dobrze to działa, fajnie się to odbija. Tutaj mamy, było zejście od sześćdziesiąt jeden tego ostatniego ruchu. W tym momencie już mierzymy tę falę wzrostową, czyli zgodnie z definicją pomiar ostatniej fali. No i widzimy pięćdziesiąt, a także sześćdziesiąt jeden. Możliwą korektę A B C, prawda, czyli typowy zygzak oparty na korekcie prostej. No i równość fal wypada dokładnie tutaj dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć. Troszkę wyżej mamy sześćdziesiąt jeden ostatniej fali, więc też potencjalne zejście, jak i wypełnienie tej korekty właśnie w tych miejscach się znajduje. No jak jesteśmy przy surowcach, towarach, to zobaczmy złoto. Tutaj piękna reakcja na tej dywergencji na sto dwadzieścia siedem i dwa. Ja za bardzo w ten setup nie wierzyłem, dlatego że no sto sześćdziesiąt jeden był wyżej, a to jest taki poziom, wiecie, statystycznie potężny, najmocniejszy, ale tu pięknie odwróciło sto dwadzieścia siedem i dwa. Idziemy zgodnie z definicją od poziomu do poziomu, no bo sto dwadzieścia siedem odwróciło. Zastanawiamy się pewnie, gdzie te spadki dokąd mogą sięgnąć. No bardzo często odpowiedzią na tego typu techniczne pytanie jest pomiar właśnie kolejnej fali, czy tej fali wzrostowej sześćdziesiąt jeden dokładnie tutaj, potencjalne wsparcie na złocie wypada na dwa dziewięćset siedem. Dokładamy zewnętrzne mierzenie, czyli od dolnego do górnego cienia. To jest bardzo ważne, żeby tutaj precyzyjnie siatkę pomierzyć. Mamy dwa mierzenia zatem, wewnętrzne, czyli P O V, to sześćdziesiąt jeden i zewnętrzne P O K, czyli pomiar ostatniej korekty od dolnego do górnego cienia. Mamy sto sześćdziesiąt jeden, mamy sześćdziesiąt jeden, pięknie to wypada precyzyjnie. dwa dziewięćset siedem, dwa dziewięćset sześć, tak, także różnica jednego dolara. Wolumen jeszcze jest podażowy, więc mamy tutaj technicznie miejsca na spadek. No i wypełniamy motyw F T S-a. Motyw F T S-a, czyli strategia autorska, strategia oparta właśnie na korekcie prostej, bo to widać A, B i C, właśnie z zakładająca dojście do małego i dużego fi, czyli w tym momencie ten setup na naszych oczach może się wypełniać. Jeżeli chodzi o silver, zobaczmy tutaj też taki jakby atak troszeczkę z powietrza, tu zejście. Ja uważam, że tutaj geometria będzie bardzo ważnym przystankiem, no i na pewno technicznym poziomem, czyli motyw oparty na korekcie pędzącej jeden do jeden, a równość fal wypada tutaj trzydzieści dwa pięćdziesiąt siedem. Dokładamy na pewno mierzenie całej tej ostatniej fali wzrostowej i to widać. Proszę zobaczyć, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden i osiem. Według mnie techniczne, mocne wsparcia wynikające właśnie ze zniesień Fibonacciego wypadają kolejno na pięćdziesiąt i na sześćdziesiąt jeden, ale pięćdziesiąt jest wzmocniona F S sto, czyli równość fal typowo na wewnętrznym poziomie Fibo oparta na korekcie pędząca, więc klasyczny one to one tutaj na srebrze wypada. Jeżeli chodzi o, sil, o ropę, zobaczmy. Tak, tutaj też bardzo ładnie to e, zaczyna wyglądać bez wolumenu. Zwróćcie uwagę, że ten spadek jest na takim praktycznie płaskim wolumenie. Proszę zobaczyć, że ta tendencja jest no, niby rosnąca, ale bardzo, bardzo jest mała ta tendencja, bo tutaj te wartości praktycznie są takie same. A jeżeli chodzi o równość fal, to mamy A, B, B, C i C, D. O właśnie, i ten poziom, uwaga, już jest przez rynek, proszę zobaczyć, zaatakowany dolnym cieniem i już próba wyciągnięcia. Zobaczmy na niższych interwałach, jak to wygląda. O, ładna świeca się tworzy, zobaczmy. Formacja świecowa z dolnym cieniem na poziomie Fibonacciego, na geometrii jeden do jeden. No i tutaj ten wolumen. Zwracam uwagę, że no, stójka jest kompletna, prawda? Plaża. Niektórzy <laughs> mówią, no tak, bo jest praktycznie bez żadnej tam tendencji na niskich wartościach, więc no, w mojej ocenie ten one-to-one może się tutaj nam realizować na rynku ropy W T I. Jeżeli chodzi o gaz ziemny, zobaczmy, na nadgazie tam idziemy na zewnętrzne, z tego co pamiętam. O, tu jest ta statystyka, mówiłem wczoraj o tym, tak, że odbicie od sto dwadzieścia siedem dochodzimy do pierwszego Z Z B. Nawet to zaznaczyłem kolorem zielonym, na pewno pamiętacie, a jak nie, to sobie proszę odtworzyć wczorajsze nagranie, dlatego że pokazywałem tę statystykę, że pierwsze odbicie od sto dwadzieścia siedem, tak zwana reakcja, jest bardzo często do Z Z B. Z Z B, no to jest ostatni szczyt, czyli zasada zmiany biegunów, ten górny cień z trzydziestego grudnia. Łapiemy poziom sto procent, łatwo sobie zapamiętać, bo to jest początek mierzenia, więc poziom sto i idziemy wyżej, a sto sześćdziesiąt jeden jest przed nami, cztery pięćdziesiąt cztery na gazie ziemnym. Więc tutaj bardzo fajne poruszanie się pomiędzy właśnie zewnętrznymi mierzeniami. To, co się często dzieje, tak? Najpierw cena reaguje sto dwadzieścia siedem, łapiemy Z Z B i potem idziemy wyżej docelowo do sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Jeżeli chodzi o waluty, no zobaczmy. Pierwszy popyt jakiś tam widzę na dolarze się zaczyna dziać. Ja w to za bardzo nie wchodzę. Mimo wszystko tutaj to podwójne, potrójne dno, bo podwójne było tutaj, był ten poziom zaatakowany na trzy dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt nawet. No zastanawiająca jest na pewno ta świeca z tym dolnym cieniem, która się tworzy, tak? Ona może nam zapowiadać jakąś większą korektę, także tutaj pomiar właśnie tej fali spadkowej na dolarze bardzo ważny, dlatego że możliwe dojście nawet do sześćdziesiąt jeden i osiem. Sprawdzamy, na tym etapie jeszcze tego nie widać, natomiast już jakby oczyma wyobraźni musimy troszeczkę wyprzedzać możliwy scenariusz, jakiego rodzaju podbicie będzie, czy na jednej fali, czy układem trójfalowym, bo jeżeli będzie to korekta A B C, dojście do poziomu FIBO, no to mimo wszystko taki ruch oparty na trójfalowości, na zygzaku traktujemy jako chwilowe podbicie. Tutaj sześćdziesiąt jeden stanowi bardzo ważny opór techniczny na dolarze, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt siedem i na ten poziom na pewno bym uważał. Jeżeli chodzi o E T K, no zobaczmy sytuację techniczną. Euro-dolar tutaj też bardzo ładnie zaczyna reagować. Zaraz zobaczymy. Tylko zobaczymy te poziomy. pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden, tak, tutaj pięćdziesiąt jest jeden zero cztery pięćdziesiąt, jeden zero cztery czterdzieści. No tutaj też to zejście. Ciekawy motyw, bo e, mamy mierzenie korekty claytonowskiej. Nie wiem, czy ona nie została, <laughs> tak, została zaatakowana, już wybroniona. Piękne dojście, typowy taki motyw właśnie poranny europejski, gdzie mamy fałszywkę, wybicie do pierwszego poziomu FIBO i od sto sześćdziesiąt jeden wyciągamy. No tu właśnie był taki przykład wejścia agresywnego, typowo na tak zwane zagranie na knocie na tych poziomach Fibonacciego statystycznie najsilniejszych. Mowa sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Docelowe wsparcia na dzisiaj, ważne poziomy, no z pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden całego ruchu, aczkolwiek no ta pięćdziesiątka widzę też jest na Z Z B, więc nie mogę powiedzieć, że technicznie poziom jest słaby, ale ta sześćdziesiąt jeden widzimy, że taką potencjalną głowę z ramionami nam tworzy, czyli tutaj ten dolny cień jako lewe ramię, głowa i prawe ramię na Fibo na sześćdziesiąt jeden i osiem, jeden zero cztery czterdzieści jeden na funcie do do dolara. Dobra, zobaczmy jeszcze Bitcoina, indeksy, co tam się dzieje na B T C U S D. Popyt się zaczyna tworzyć na Bitcoinie, to dosyć duży. Zaraz zobaczymy, gdzie jest pierwsza, pierwsza blokada. No tu jeszcze na wyższych interwałach. Mimo wszystko ta podaż dominuje. Ja już tutaj, wiecie, wrzucam takie mierzenie i Wam pokazuję, dlaczego takie szerokie i co tutaj się może wydarzyć. O właśnie, doskonale już to widać. E, trzy punkty, tak? Na pewno powinniśmy pamiętać o trzech takich bardzo ważnych technicznych poziomach, e, czyli Z Z B, czyli ten punkt odniesienia, ten górny cień z siódmego stycznia. Wewnętrzne mierzenie tej całej fali spadkowej sześćdziesiąt jeden jest dokładnie tutaj, sto dwa, sto osiemdziesiąt siedem i sto sześćdziesiąt jeden właśnie tego lokalnego zejścia. No piękny motyw F T S A na Bitcoinie, dziesięć, sto dwa, dwieście, no te o te okolice. Dobra, szybki rzut oka jeszcze na Nasdaqa, na DAXa, zobaczmy. Tutaj też widzę cały czas ten popyt się mocny, mocny utrzymuje. Czy było złoto? Szymon pyta. Tak, Szymonie, było złoto, były waluty, surowce, indeksy. W tym momencie omawiamy. Tu blokada może być na dzisiaj, bym uważał na pewno, bo to sześćdziesiąt jeden widzimy, że pięknie obronione na Nasdaqu. Może być taki troszeczkę łamaniec, ale mimo wszystko układ harmoniczny technicznie ma sens, czyli widać falę X A B, punkt B na sześćdziesiąt jeden, B C i punkt D siedem osiem sześć, to jest ten poziom e, technicznie ważny, czyli punkt D decyzyjny zakończenia e, formacji harmonicznej, dwadzieścia dwa tysiące sto czterdzieści siedem punktów. Na pewno na ten poziom bym e, uważał. Jeżeli chodzi o DAXa, zobaczmy jeszcze tutaj sytuację z tym e, zejściem. Gdzie my tutaj idziemy? Chyba na mierzenia zewnętrzne. Tak, te podbicia, zobaczcie, przy tych wolumenach, tak jak wczoraj mówiłem, one będą chwilowe, no i były, bo tutaj było pierwsze, tutaj mamy jednak mimo wszystko przewagę podaży, więc to jest też dla mnie ważna informacja mówiąca o tym, że jeszcze jeden atak na Fibo może nastąpić, a tutaj tym poziomem technicznie takim istotnym, zaraz zobaczymy jeszcze tu pomiar od tego dołka, bo się rzuca w oczy, zobaczcie, duży wolumen, więc należałoby pomierzyć. No, sześćdziesiąt jeden jest nawet troszeczkę niżej, okolice dwadzieścia dwa sto dziewięćdziesiąt jeden, no a tutaj mamy dwadzieścia dwa dwieście pięćdziesiąt osiem, sto sześćdziesiąt jeden jest za chwilę, tak, za chwilę może być, mówiąc za chwilę, mam na myśli dzisiejszy dzień oczywiście, tak, dzisiejszą sesję, no a sześćdziesiąt jeden też stanowić można, może bardzo ważne wsparcie techniczne na niemieckim DAXie dwadzieścia dwa sto dziewięćdziesiąt. Kiedy następne spotkanie? Słuchajcie, jutro pewnie zrobimy maraton Fibonacciego, e, także proszę sobie też kilka godzin wygospodarować, taka solidna powtórka, między innymi przed już wyzwaniem Fibonacciego, bo przypominam, w poniedziałki o osiemnastej się słyszymy, w wirtualnym pokoju już jestem z wami, także tam już pomalutku działamy. Niedzielna odprawa standardowo godzina dwudziesta, zapraszam. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, łapka w górę na zakończenie, subskrypcja, dzwoneczek, tak żebyście byli na bieżąco. No a my jesteśmy w kontakcie i jestem na co dzień z wami już w wirtualnym